Architektura P R L u. Wielka płyta. Wyobraź sobie wielką, rozległą przestrzeń, puste pole, może jakieś tory kolejowe w oddali i nagle zupełnie znikąd w ciągu kilku miesięcy wyrasta betonowe osiedle. Dziesiątki identycznych bloków. Dziś uznalibyśmy to za urbanistyczny koszmar, ale w P R L u to był sen o nowoczesności. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Zapisane w czasie. Dziś porozmawiamy o wielkiej płycie, o technologii, która miała rozwiązać problem mieszkaniowy, a z czasem sama stała się problemem, ale też symbolem, marzeniem, czasem i przekleństwem. Zapisane w czasie. Skąd się wzięła wielka płyta? Wielka płyta nie jest polskim wynalazkiem. Pierwsze eksperymenty z prefabrykantami zaczęły się już w latach dwudziestych dwudziestego wieku, między innymi w Holandii i Niemczech. Po wojnie to Związek Radziecki i kraje bloku wschodniego uczyniły z niej fundament budownictwa masowego. W Polsce na masową skalę technologia ta zaczęła się rozwijać w latach sześćdziesiątych, ale prawdziwa eksplozja przyszła dekadę później. To były czasy Edwarda Gierka, lata siedemdziesiąte, dekada wielkich inwestycji, a przede wszystkim próby nadgonienia Zachodu. W siedemdziesiątym pierwszym roku Biuro Polityczne zatwierdziło Narodowy Program Mieszkaniowy. Cel? Milion mieszkań. Szybko, tanio, wszędzie. Dla przeciętnej rodziny oznaczało to z ciasnej sutereny albo mieszkania z babcią i ciocią do własnego M trzy. Balkon, winda, ciepła woda. To był awans społeczny.
No na korzyść z większych wydarzeń to jest to, że otrzymałem nowe mieszkanie większe. No dużo większe. Tam miałem mieszkanie M trzy, tu mieszkanie M pięć. Starałem się o to dość długo. Dwoje dzieci, jednak żona, prawda, wszyscy są zadowoleni.
Jak to działało? Wyobraźmy sobie, jak powstawał taki blok. Najpierw projekt, zwykle z wykorzystaniem gotowych systemów O W T, W U F T, W K siedemdziesiąt, Szczecin, Wrocław. Każde miasto miało swoje typy. Potem prefabrykaty, wielkie betonowe płyty produkowane w specjalnych fabrykach domów. Beton był poddawany naparzaniu, czyli szybkiemu dojrzewaniu w wysokiej temperaturze i wilgotności. Dzięki temu budowano szybciej, ale kosztem jakości. Potem przychodziła logistyka, transport wielkich płyt na budowę, niskopodwoziowe przyczepy, dźwigi, ciągniki balastowe. A na miejscu montaż, jak z klocków Lego, tylko na znacznie większą skalę. Każda płyta ważyła nawet kilka ton. Ściany, stropy, klatki schodowe, wszystko z prefabrykatów. Prace wykończeniowe już w znacznie wolniejszym tempie. I tu zaczynały się problemy.
Metraż mam dosyć duży, jest nas czworo, a mam M pięć. Wydawałoby się, że jest wszystko dobrze, a, ale są zastrzeżenia co do samego wykończenia mieszkania, ponieważ są to usterki, których w zasadzie teraz już się nie da usunąć.
Jakie to są usterki?
No, to jest zbyt mała łazienka, w której Ja nie mogę wstawić sobie, nie mogę w ogóle marzyć o kupieniu nowej pralki automatu, ponieważ nie mam gdzie wstawić tej pralki. Druga sprawa to jest y, wykończenie y, stolarki budowlanej. To jest w ogóle bardzo kiepskie. To jest tak samo się tego nie da w tej chwili usunąć. Pękające y, ścianki działowe między pokojami. Nie wiem w tej chwili, kto to ma te usterki usunąć i czy to się w ogóle w jakiś sposób da to zrobić.
Problemy i krytyka. Prefabrykaty bywały niedokładne, płyty krzywe, z odpryskami, z błędami wymiarowymi. Zdarzało się, że montaż trzeba było korygować na oko. Uszczelnianie, często konopne sznury nasączone lepikiem. Później smoła, guma, silikon. Nic nie działało idealnie. W zimie przewiewało, w lecie było jak w piekarniku. Ściany przemakały. Na ścianach pojawiały się grzyby i wilgoć. Dźwięki z klatki niosły się po całym pionie. Ale to nie wszystko. Architekci protestowali, bo wielka płyta to nie tylko technologia, to też ograniczenia twórcze, typizacja, znormalizowane okna, długości mieszkań, metraże. W osiemdziesiątym roku architektka Helena Syrkusowa powiedziała: marzę o architekturze rozwijającej, a nie niweczącej radość życia. Nie ma przecież idei obowiązujących wszystkich. My, architekci, musimy móc realizować wariantowe rozwiązania. Osiedla, miasta w mieście. Pomimo wad, osiedla z wielkiej płyty były czymś więcej niż tylko blokowiskiem. Miały być kompletne, z przedszkolem, szkołą, domem kultury, sklepem, przychodnią. W teorii wszystko, czego potrzebował obywatel. Dla wielu z nas te bloki to dzieciństwo. Gra w kapsle na klatce, boisko z asfaltu, zapach obiadu u sąsiadki. Dzieci biegały samopas, klucze nosiły na szyi. Niektóre osiedla miały też swoje legendy miejskie. Nawiedzone bloki, tajne tunele, eksperymenty z telepatycznym betonem. Oczywiście żadna z nich nie była prawdziwa, ale w tamtej betonowej rzeczywistości wyobraźnia musiała jakoś uciec.
W żadnym mieście tak nie ma w ogóle, jak jest w Siedlcach.
No a jak jest w Siedlcach?
No proszę pana, więc czeka się z kolei kilka lat, żeby być kandydatem na członka. Później się czeka ponad dziesięć lat w ogóle, żeby yy, mieszkanie dostać.
Koniec wielkiej płyty? Lata dziewięćdziesiąte przyniosły zmianę. Upadek P R L u to także upadek wielkiej płyty. Zmiana gustów, stylu życia, indywidualizacja projektów, zmiana przepisów budowlanych, termicznych, nowi deweloperzy. Wielka płyta przestała być opłacalna. Produkcja małoseryjna nie miała sensu ekonomicznego. Zamknięto fabryki domów. Nowe budownictwo już zupełnie inne. Ale wielka płyta nie zniknęła. Bloki stoją. Mają się zaskakująco dobrze, bo choć zakładano ich żywotność na pięćdziesiąt lat, dziś wiemy, że jeśli nie dojdzie do korozji połączeń płyt, mogą przetrwać ponad sto. Drugie życie.
Od końca lat dziewięćdziesiątych trwa fala modernizacji. Ocieplanie, nowe elewacje, windy, wymiana instalacji. Termomodernizacja zmieniła osiedla, choć nie zawsze na lepsze. Powstało zjawisko pastelozy. Jednolite, modernistyczne fasady zastąpiły pstrokate kolory. Różowe, pistacjowe, seledynowe. Część architektów mówi wprost, to estetyczna katastrofa. Inni, że to jedyny sposób, by tchnąć życie w szare bloki. A mieszkańcy, cóż, niektórzy sprzedają i uciekają na przedmieścia, inni kupują tu pierwsze mieszkanie. Bloki przechodzą renesans. Są wciąż tanie, dobrze skomunikowane, blisko szkół i pracy. Róże z betonu. Blok z wielkiej płyty to nie tylko architektura. To wspomnienie pewnej epoki, takiej, która próbowała rozwiązać złożony problem prostymi środkami, betonem, normatywem, typizacją. Wielka płyta to też opowieść o awansie społecznym, o potrzebie stabilizacji, o codzienności. To setki tysięcy historii zapisanych w identycznych mieszkaniach. To dzieciństwo, młodość, a czasem samotność. I choć dzisiaj projektuje się już inaczej, warto pamiętać, że tamten beton miał twarz, czasem zmęczoną, ale żywą, ludzką. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Zachęcam do sprawdzenia poprzednich. Jeśli materiał się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Zapisane w czasie.